Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w Kraśniku po turnieju bokserskim Boks przeciw uzależnieniom. Jest z nami Karolina Michalczuk. Witam Cię, Karola.
Witam serdecznie.
Było sześć walk, w tym dwie sparingowe. Bardzo ładnie zaboksowali nasi pięściarze. Zresztą opowiedz o tym sama.
Nie no, tutaj wspólnie stworzyliśmy takie, żeby było takie widowisko, nie? I w miarę to, żeby to jakiś miało sens. I wydało, wydaje mi się, że dobrze dobraliśmy pary yy, i dobre walki były, te, zwłaszcza te punktowane, nie?
Były bardzo fajne walki, szczególnie podobała mi się walka Adama Pietrasa. Adam Pietras wygrał swój pojedynek i uważam, że, że to była, to była ładna walka. Zresztą kibice też dotrzymywali towarzystwa swoim, swoimi donośnymi okrzykami, co było słychać.
No tak, Adam e, zrobił wagę do siedemdziesięciu pięciu kilogramów i jest taki dynamiczniejszy. Widać to w ringu, już te ciosy troszkę inaczej wyglądają, jeszcze jest dużo e, braków, ale dobrze dzisiaj zaboksował w miarę swoich możliwości.
No i Karola, przypomnijmy, wzbogaciłaś się, nie wszyscy o tym wiedzą, ale w naszym klubie był zakład, a zakład polegał na tym, że w ostatniej walce walczyli Mikołaj Sadurski i Łukasz Boczek w kategorii dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. No i założyliście się, ty, trener i kilka chyba jeszcze innych osób o to, kto wygra. No i wygrał Mikołaj Sadurski.
Tak, wygrał Mikołaj, e, ale muszę powiedzieć, że Łukasz dobrze zaboksował jak na siebie. Myślałem, że gorzej. Ogólnie była bardzo dobra walka. No, ale się wzbogaciłam o parę groszy.
Zawsze się przyda.
No zawsze się przyda, ale nie wiem, czy jeszcze otrzymam te pieniądze, także spokojnie.
Na pewno je jakoś wyegzekwujesz, <laughs> Karola.
Będę dusiła, ale ciężko może być z tym.
Pomińmy teraz turniej, wszystko wypadło bardzo fajnie. E, przypomnijmy, że Soczyński i Szatkowski są teraz na zgrupowaniu. Powiedz coś o tym, bo masz na pewno z nimi kontakt.
Tak, e, dzwoniłam, rozmawia-, znaczy dzwonił Michał, rozmawialiśmy. E, ogólnie są zadowoleni ze sparingów. E, dzisiaj chyba mają ostatni sparing. E, Wiktor sobie też radzi, jako świeżak taki na kadrze, jakoś tam sobie radzi. Michał też. Miejmy nadzieję, że to będzie dobry prognostyk i miejmy nadzieję, że obaj wystartują na Mistrzostwach Europy, bo to są przygotowania do Mistrzostw Europy Juniorów, które odbędą się w Rosji. Także trzymajmy kciuki i liczymy, że, że powołają je, ich dwóch właśnie na Mistrzostwa Europy. To, to by było moje takie też marzenie, żeby pojechali. Ale czy pojadą, no to zależy wszystko od trenera kadry, jak oni tam to wszystko widzą.
Karola, dzięki bardzo za rozmowę. No i do następnego.
Dziękuję, do widzenia.